Grupa Raben nieustannie inwestuje w najnowocześniejsze systemy gwarantujące bezpieczeństwo towarów powierzonych przez swoich klientów. Kolejna inwestycja grupy w bezpieczeństwo to specjalna komora dedykowana do składowania cieczy palnych, wyposażona w system gaszenia pianą lekką. Jest to jedno z pierwszych takich rozwiązań wśród operatorów logistycznych w Europie i pierwsze w Polsce. System jest automatycznie uruchamiany przez zintegrowaną instalację detekcji dymu. Komora zostaje wypełniona pianą w ciągu trzech minut, skutecznie gasząc pożar w jego początkowej fazie. Dzięki specjalnemu środkowi pianotwórczemu z jednego litra wody uzyskuje się blisko jeden metr sześcienny piany. Najefektywniejsze i najnowocześniejsze rozwiązania przeciwpożarowe to inwestycja w bezpieczeństwo, które dla nas jest najwyższym priorytetem.